Jestem Emma i jestem zaledwie rok starsza od mojego brata Mike'a, ale czasami miałam wrażenie, że żyjemy w zupełnie innych światach. Podczas gdy ja próbowałam odnaleźć swoje miejsce w życiu, Mike był dumą i radością naszej rodziny, odkąd tylko zaczął chodzić. Pamiętam, jak siedziałem przy naszym kuchennym stole podczas niezliczonych rodzinnych spotkań, obserwując, jak wszyscy zachwycali się najnowszymi osiągnięciami Mike'a. Słyszałaś o nowej aplikacji Michaela, zachwycała się moja ciotka. Ma dopiero piętnaście lat, a już programuje jak profesjonalista. Moja mama promieniała z dumy, podczas gdy mój tata klepał Mike'a po plecach, mówiąc, ten chłopak sprawi, że pewnego dnia wszyscy będziemy bogaci. A Mike po prostu siedział tam z tym swoim kompetentnym uśmiechem, pisząc na swoim laptopie. Zawsze pracował nad czymś nowym, jakimś przełomowym programem lub rewolucyjnym pomysłem na aplikację. Nie mogłem zaprzeczyć jego talentowi, miał obsesję na punkcie komputerów. Odkąd ledwo mógł dosięgnąć klawiatury. W gimnazjum, gdy ja próbowałem dowiedzieć się, do jakich klubów dołączyć, on już wygrywał olimpiady matematyczne. Twój brat zmieni świat, mówił mi tata, nawet nie próbując ukryć faktu, że uważał Mike'a za wyjątkowego w sposób, w jaki ja nigdy nie mógłbym być. I nie tylko on, cała nasza dalsza rodzina traktowała Mike'a jak jakiś cud techniki. Nie mylili się całkowicie. Wygrywał prawie każdy konkurs programistyczny, w którym brał udział, zajmując pierwsze lub drugie miejsce, jakby to było nic. W międzyczasie siedziałem w swoim pokoju, szkicując projekty w notatniku i marząc o zostaniu projektantem wnętrz. Nikt nigdy nie pytał o moje marzenia. Rodzina miała większe plany, wszystkie związane z przyszłym sukcesem Mike'a. Mój wujek założył już dla niego fundusz edukacyjny, a nawet kuzyn mamy odkładał pieniądze na jego studia. Postrzegali to jako inwestycję, przekonani, że Mike stanie się kolejnym miliarderem technologicznym i zadba o wszystkich, którzy pomogli mu po drodze. Musimy upewnić się, że Michael dostanie się na najlepszą prywatną uczelnię, mówił mój tata podczas rodzinnych spotkań, które były w zasadzie tylko sesjami planowania przyszłości Mike'a. Zapamiętaj moje słowa, zaraz po studiach założy własną firmę. Starałem się nie być zgorzkniały, ale to było trudne. Zwłaszcza gdy słyszałam, jak rozmawiają o tysiącach odkładanych na edukację Mike'a, podczas gdy ja siedziałam i zastanawiałam się, czy w ogóle biorą pod uwagę moją przyszłość. Wciąż jednak miałam nadzieję, że może kiedy nadejdzie czas, by porozmawiać o moich planach na studia, wykażą się takim samym entuzjazmem.
Był słoneczny majowy poranek, zaledwie miesiąc przed ukończeniem szkoły. Spędziłem tygodnie przygotowując się do tej rozmowy, zbierając broszury z różnych uczelni, obliczając koszty, a nawet przygotowując małą prezentację na temat możliwości stypendialnych. Ręce mi się trzęsły, gdy weszłam do kuchni, gdzie mama parzyła kawę, a tata czytał coś na swoim tablecie. Mamo, tato, możemy porozmawiać o czymś ważnym? Zapytałam, starając się zachować spokojny głos. Chodzi o studia. Przyglądałam się różnym programom. Jest tam naprawdę dobry program do projektowania. Projektowanie, przerwał tata, jego głos był ostry. Co to ma być za kariera? Wzięłam głęboki oddech. Projektowanie wnętrz, tato. Dużo się nad tym zastanawiałam i jest kilka naprawdę niedrogich opcji. Słuchaj, ta uczelnia ma świetne częściowe stypendia, a jeśli je dostanę, będziesz musiał tylko zapłacić. Kropka. Śmiech moich rodziców przeciął powietrze jak nóż. Nie był to ciepły, pełen miłości śmiech, który słyszałam tak wiele razy, gdy Mike pokazywał im swoje najnowsze osiągnięcie w programowaniu. Ten był inny, zimny, lekceważący, niemal okrutny. Och, kochanie, powiedziała mama, kręcąc głową. Musimy być realistami. Przeznaczyliśmy już wszystkie nasze fundusze edukacyjne na studia Michaela. Ale mój głos się załamał. Nie proszę o wiele. Ze stypendium, Emma, ponownie przerwał tata, jego ton stał się poważny. Bądźmy szczerzy. Nie jesteś tak mądra ani utalentowana jak twój brat. Musimy zainwestować nasze pieniądze tam, gdzie faktycznie zrobią różnicę. Te słowa uderzyły we mnie jak fizyczny cios. Poczułam łzy napływające do oczu, ale nie pozwoliłam im popłynąć. Ciężko pracowałam, zaprotestowałam. Moje oceny są dobre i ćwiczyłam projektowanie. Projektowanie, zadrwił tata. Chcesz, żebyśmy marnowali na to pieniądze? Jeśli chcesz nauczyć się malować ściany i przyklejać tapety, możesz to zrobić za darmo. Nie potrzebujesz do tego studiów. Łzy, które powstrzymywałam, zaczęły spływać mi po policzkach. Wyszłam z kuchni bez słowa, ale wciąż słyszałam ich rozmowy o tym, że muszę oderwać głowę od chmur i zaakceptować rzeczywistość. Ich głosy podążały za mną po schodach, a każde słowo powodowało kolejne pęknięcie w moim sercu. Ale kiedy siedziałam w swoim pokoju, wpatrując się w moje popłamione łzami broszury uczelni, coś we mnie stwardniało. Jeśli moi rodzice nie chcieli mi pomóc, może ktoś inny mógłby to zrobić. Pomyślałem o moich dziadkach, rodzicach taty, którzy zawsze okazywali szczere zainteresowanie moimi szkicami, gdy ich odwiedzaliśmy. Tego popołudnia pojechałem autobusem do ich domu. Babcia otworzyła drzwi, spojrzała na moją twarz i przytuliła mnie.
Co się stało, kochanie? Zapytała, prowadząc mnie do ich przytulnego salonu. Przez łzy i czkawkę opowiedziałam jej wszystko o moich marzeniach, programach studiów i reakcji rodziców. Przejrzała moje broszury, zadawała pytania dotyczące programów, a nawet przejrzała małe portfolio, które ze sobą przyniosłam. Kiedy skończyłam mówić, babcia ścisnęła moją dłoń i powiedziała coś, czego nigdy nie zapomnę. Twoje marzenia mają znaczenie, Emmo. Miały takie samo znaczenie jak marzenia innych. Potem wstała, poszła do sypialni i wróciła z książeczką czekową. Pomogę ci pójść na studia, powiedziała stanowczo. Twój dziadek i ja mamy trochę oszczędności i nie możemy wymyślić lepszego sposobu na ich wykorzystanie niż inwestowanie w twoją przyszłość. Tej jesieni spakowałem się i przeprowadziłem do małego mieszkania w sąsiednim mieście. Publiczna uczelnia, do której się zapisałem, nie była prestiżowa jak te, które moi rodzice wybrali dla Mike'a, ale miała solidny program projektowania i nauczycieli, którzy naprawdę dbali o swoich uczniów. W następnym roku dowiedziałem się od babci, że Mike rozpoczął naukę na jakiejś eleganckiej prywatnej uczelni w całym kraju. Twoi rodzice wyprawili mu wielką imprezę pożegnalną, przecinek. Powiedziała mi podczas jednej z naszych cotygodniowych rozmów telefonicznych. Było tam pół okolicy. Nie rozmawiałem z rodzicami od dnia wyjazdu. Jednak w każdą niedzielę babcia dzwoniła i informowała mnie o rodzinnych nowościach. To była zawsze ta sama historia, Mike to, Mike tamto. Jak dostawał najlepsze oceny na wszystkich zajęciach, jak już tworzył nowe aplikacje i programy, jak wszyscy krewni nie mogli przestać mówić o jego niesamowitych postępach. Podczas gdy moi rodzice chwalili się osiągnięciami Mike'a w kodowaniu, ja po cichu budowałem swoją własną ścieżkę. Zgłosiłem się na ochotnika do projektowania lokalnych schronisk, tworząc przestrzenie, które sprawiały, że ludzie czuli się jak w domu, nawet w trudnych okolicznościach. Każdy projekt nauczył mnie czegoś nowego i powoli, ale pewnie, moje portfolio rosło. Projekt domu opieki był dla mnie szczególnie wyjątkowy. Placówka była przygnębiająca. Wszystkie szare ściany i fluorescencyjne oświetlenie. Spędziłem tygodnie rozmawiając z mieszkańcami, poznając ich potrzeby i preferencje. Chciałem stworzyć przestrzeń, która sprawi, że poczują, że żyją, a nie tylko są przetrzymywani. Wiesz, czego najbardziej mi brakuje, powiedziała mi jedna ze starszych mieszkanek o imieniu Marta. Tęsknię za moim ogrodem.
Za kolorami, za światłem. Ta rozmowa zainspirowała mnie do zaprojektowania przestrzeni wypełnionej naturalnym światłem, roślinami domowymi i wygodnymi miejscami do siedzenia, które zachęcały do spotkań towarzyskich. Uwzględniłem ściany pamięci, na których mieszkańcy mogli wyświetlać zdjęcia z młodości, i stworzyłem przytulne kąciki do czytania z regulowanym oświetleniem dla starzejących się oczu. Kiedy projekt zdobył pierwsze miejsce w konkursie Young Designers, na widowni nie było ani jednego członka rodziny, z wyjątkiem moich dziadków, którzy jechali dwie godziny, aby tam być. Zawsze wiedzieliśmy, że masz to coś w sobie, wyszeptał dziadek, przytulając mnie po ceremonii. Przez całe studia rzucałam się w każdą możliwą okazję. Projektowałem przestrzenie dla schronisk dla ofiar przemocy domowej, które zapewniały zarówno bezpieczeństwo, jak i godność. Tworzyłem miejsca przyjazne dzieciom i schroniska dla bezdomnych, które dawały im poczucie normalności i chaosu. Do czasu ukończenia studiów miałem coś więcej niż tylko dyplom. Miałem dorobek, który mówił sam za siebie. Firmy projektowe zwróciły na mnie uwagę. Zanim jeszcze wyrzuciłem czapkę w powietrze, miałem na stole wiele ofert pracy. Przyjąłem posadę w jednej z największych firm projektowych w regionie i nagle zacząłem zarabiać pieniądze, o których moi rodzice prawdopodobnie nigdy nie myśleli. Po roku pracy w firmie projektowej zdecydowałem, że nadszedł czas, aby odwdzięczyć się dwóm osobom, które wierzyły we mnie, gdy nikt inny tego nie robił. Pewnego weekendu pojechałem do domu moich dziadków i przechodząc przez ich znajome pokoje, zobaczyłem je nowymi oczami. Tapeta łuszczyła się w rogach, szafki kuchenne były zużyte, a łazienka nie była modernizowana od lat siedemdziesiątych. Babciu, powiedziałem podczas kolacji, co byś powiedziała na to, żebym wyremontował twój dom? Zapłacisz ani centa, to mój prezent dla ciebie. Za wszystko, co dla mnie zrobiłaś. Trochę to trwało, ale w końcu się zgodzili. Spędziłem tygodnie na opracowywaniu idealnego projektu, włączając elementy z ich przeszłości, jednocześnie przenosząc przestrzeń do teraźniejszości. Chciałem zachować duszę ich domu, jednocześnie czyniąc go bardziej wygodnym i funkcjonalnym dla nich. Remont trwał trzy miesiące. Zatrudniłem najlepszych wykonawców, jakich znałem i nadzorowałem każdy szczegół. Wymieniliśmy stary system ogrzewania, zainstalowaliśmy nowe okna i całkowicie przeprojektowaliśmy kuchnię. Wybrałem ciepłe kolory, które przypominały mi o ciasteczkach pieczonych przez babcię, i zainstalowałem delikatne oświetlenie, które nie męczyło ich starzejących się oczu.
Kiedy wszystko było gotowe, babcia nie mogła przestać płakać. Następnego dnia bez przerwy rozmawiała przez telefon, zapraszając wszystkich, których znała, do obejrzenia domu. Usiadłem w rogu salonu, obserwując, jak oprowadza grupy swoich przyjaciół po każdym pokoju. Moja Emma to wszystko zrobiła, mówiła z dumą w głosie. Wszystko zaprojektowała. Nie mówiłam ci, że jest utalentowana? To był ten rodzaj dumy, który zawsze chciałam słyszeć w głosie moich rodziców. Ale podczas gdy ja byłam zajęta spełnianiem marzeń moich dziadków, marzenie mojego brata miało zamienić się w koszmar. Wiadomość przyszła jak zwykle przez babcię. Mike najwyraźniej osiągnął sukces. Opracował rewolucyjną aplikację i sprzedał ją dużej firmie technologicznej za miliony. Rodzina była zachwycona. Tata udzielał wywiadów lokalnym gazetom o swoim genialnym synu. A krewni już prosili Mike'a o porady inwestycyjne. Świętowanie nie trwało jednak długo. Zaledwie kilka miesięcy po sprzedaży wszystko się rozpadło. Były kolega Mike'a ze studiów złożył pozew, twierdząc, że aplikacja była jego pomysłem i miał na to dowody. Szczegółowa dokumentacja wskazywała, że nie tylko koncepcja była jego autorstwa, ale napisał również większość kluczowego kodu. Mike w jakiś sposób wszedł w posiadanie tego wszystkiego i przedstawił to jako swoją pracę. Dowody były przytłaczające. E-maile, wczesne szkice kodu, rozmowy świadków, wszystko wskazywało na kradzież Mike'a. Sprawa sądowa była brutalna i szybka. Mike musiał nie tylko zwrócić wszystkie pieniądze ze sprzedaży, ale także zapłacić ponad dwa miliony dolarów odszkodowania za kradzież własności intelektualnej. Rodzina wpadła w panikę. Początkowo krewni rozmawiali o połączeniu swoich zasobów, aby mu pomóc, tak jak połączyli swoje pieniądze na jego edukację. Ale kiedy zdali sobie sprawę z pełnej kwoty, rzeczywistość mocno uderzyła. Jeden po drugim wycofywali się. Nawet jego najbardziej oddani zwolennicy nie mogli usprawiedliwić ryzykowania swoich oszczędności życia, aby ratować go z tego bałaganu. Pewnego wtorkowego poranka byłem w swoim biurze, przeglądając projekty nowego hotelu butikowego, kiedy moja sekretarka zadzwoniła. Pani Thompson, pani rodzice przyszli się z panią zobaczyć. Prawie upuściłam kawę. Po latach milczenia faktycznie namierzyli mnie w moim studiu projektowym. Otworzyłam je sześć miesięcy wcześniej, po zdobyciu wystarczającej liczby klientów i pewności siebie, by zacząć działać na własną rękę. Wyślij ich, powiedziałam, zaciskając żołądek w supeł. Wyglądali starzej niż pamiętałam, bardziej zniszczeni. Włosy mamy całkowicie posiwiały, a pewność siebie taty została zastąpiona lekkim przygarbieniem. Stali niezręcznie w moim biurze, przyglądając się nagrodom na ścianach i dużemu stołowi kreślarskiemu pokrytemu projektami. Emmo, zaczął tata.
W jego głosie brakowało zwykłego autorytetu. Dobrze sobie poradziłaś. Kropka. Czekałam w milczeniu. Wiedziałam, że nie przyszli podziwiać mojego sukcesu. Potrzebujemy twojej pomocy, wykrzyknęła mama, załamując ręce. Chodzi o Michaela. Tata odchrząknął. Mój biznes nie ma się dobrze. Zaciągnąłem pożyczki, aby pomóc w pokryciu kosztów prawnych Michaela, ale to nie my, Emmo. Potrzebujemy pieniędzy. Wyjaśnijmy to sobie, powiedziałam, pochylając się do przodu na krześle. Kiedy potrzebowałam pomocy w opłaceniu czesnego, wyśmiałeś mnie. Powiedziałeś, że nie warto we mnie inwestować. Powiedziałeś, że mogę nauczyć się malować ściany za darmo. A teraz chcesz, żebym oddała swoje ciężko zarobione pieniądze, by naprawić błędy Michaela. To było co innego, zaprotestowała mama. Po prostu staraliśmy się realistycznie ocenić twoje perspektywy. Nie, przerwałem jej, myliliście się co do moich perspektyw i myliliście się co do perspektyw Michaela. Nie dam wam żadnych pieniędzy. Opuścili moje biuro w pośpiechu, ale to nie był koniec. Następnego dnia mój telefon zaczął brzęczeć od powiadomień. Moi rodzice przeniesieli swoje żale do mediów społecznościowych, przedstawiając mnie jako niewdzięczną córkę, która porzuciła swoją rodzinę w potrzebie. Rodzina podzieliła się na obozy. Ciocia Sara opublikowała długą wiadomość o tym, że dzieci powinny zawsze pomagać swoim rodzicom, bez względu na wszystko. Wujek James zgodził się z tym, mówiąc, że lojalność rodzinna powinna być ważniejsza od dawnych krzywd. Ale inni stanęli w mojej obronie. Kuzynka Rachel zwróciła uwagę na to, jak moi rodzice ignorowali mnie przez lata, jednocześnie obdarowując Michaela. Siostra mojej matki napisała o tym, jak patrzyła, jak odrzucali moje marzenia, budując coraz wyższy piedestał dla Michaela. Debata toczyła się w komentarzach i postach, a krewni opowiadali się po jednej ze stron i spierali się o obowiązki rodzinne i osobistą odpowiedzialność. Niektórzy nazywali mnie bezduszną, inni odważną. Przez to wszystko nadal pracowałem. Miałem trzy duże projekty w fazie rozwoju, zespół projektantów do zarządzania i klientów, którzy na mnie liczyli. Nie miałam czasu na angażowanie się w dramaty w mediach społecznościowych. Pewnego ranka zadzwoniła do mnie babcia, a jej głos przepełniony był tym szczególnym podekscytowaniem, które odczuwała, gdy coś kombinowała. Emma, kochanie, potrzebuję twojej profesjonalnej opinii na pewien temat, powiedziała. Mój stary przyjaciel ma mieszkanie w jednym z tych przerobionych budynków przemysłowych w centrum miasta. Nie było ruszane od prawie pięćdziesięciu lat i pomyślałam.
Że może chciałabyś rzucić na nie okiem. Byłem zaintrygowany. Nigdy wcześniej nie pracowałem nad projektem przebudowy, a pomysł przekształcenia starej przestrzeni przemysłowej był dla mnie ekscytujący. Następnego dnia babcia zabrała mnie do mieszkania. Budynek był wspaniały, z odsłoniętą cegłą i wysokimi oknami. Wewnątrz jednak czas stanął w miejscu. Tapety były prosto z lat siedemdziesiątych, kuchnia wciąż miała oryginalne urządzenia, a łazienka, cóż, powiedzmy, że zieleń awokado nie była moim pierwszym wyborem dla płytek. Ale widziałem potencjał. Wysokość sufitu była niesamowita, no i te okna. Światło wpadało przez masywne przemysłowe szyby, tworząc wzory na wytartych drewnianych podłogach. Mój umysł był już pełen możliwości. To jest niesamowite, powiedziałem babci, szkicując szybkie pomysły w moim notatniku. Kości tego miejsca są fantastyczne. Chcę wykonać ten projekt za darmo. Potraktuj to jako podziękowanie dla swojej przyjaciółki za umożliwienie mi pracy nad tak niesamowitą przestrzenią. Rzuciłem się w ten projekt ze wszystkim, co miałem. Zachowałem industrialny charakter, tworząc jednocześnie nowoczesną przestrzeń mieszkalną. Zachowaliśmy odsłonięte ceglane ściany, ale dodaliśmy ciepła drewnianymi elementami. Oryginalne okna fabryczne zostały starannie odrestaurowane, a ja zaprojektowałem niestandardowe meble, które uzupełniały industrialną estetykę, zapewniając jednocześnie komfort. Kuchnia stała się wizytówką z betonowymi blatami i eleganckimi szafkami, które szanowały historię budynku. Starą łazienkę przekształciłem w spa, zastępując zieleń awokado czystymi liniami i naturalnym kamieniem. Gdy remont został ukończony, babcia i dziadek nalegali, by zobaczyć go jako pierwsi. Powoli przechodzili przez każdy pokój, chłonąc wszystko. Potem babcia zwróciła się do mnie ze łzami w oczach. Emmo, kochanie, musimy ci coś wyznać, powiedziała, chwytając dziadka za rękę. To mieszkanie nie należy do mojej przyjaciółki, tylko do nas. A raczej było nasze, nasz pierwszy wspólny dom. A teraz jest twoje. Stałem tam, zamrożony. Co? Kupiliśmy go, kiedy po raz pierwszy się pobraliśmy, wyjaśnił dziadek, a jego głos był pełen emocji. Wtedy cały ten obszar był przemysłowy. Wszędzie fabryki, robotnicy przychodzący i odchodzący. Byliśmy młodzi i to było wszystko, na co było nas stać. Ale byliśmy tu szczęśliwi. Kiedy fabryki zostały zamknięte, wszyscy myśleli, że ten obszar jest skończony, kontynuowała babcia. Ale teraz jest to jedna z najbardziej pożądanych dzielnic w mieście. Trzymaliśmy to miejsce przez te wszystkie lata, czekając na odpowiedni moment. A teraz jest twoje, kochanie.
Sprawiłeś, że znów jest piękne. Wybuchnęłam płaczem i objęłam ich oboje. Tego wieczoru po ich wyjściu usiadłam w moim nowym salonie, wciąż z niedowierzaniem. Zrobiłam zdjęcie przekształconej przestrzeni i udostępniłam je w mediach społecznościowych, wraz z historią niesamowitego prezentu moich dziadków. Kawałek, który znalazłem w moim nowym domu, nie trwał długo. Pewnego wieczoru tata pojawił się w moich drzwiach, nieproszony i zdenerwowany. Masz pojęcie, ile to miejsce jest warte, zażądał, przepychając się obok mnie do salonu. Moglibyśmy go sprzedać i rozwiązać wszystkie nasze problemy. Michael potrzebuje pomocy ze swoimi długami, a ja mam wierzycieli dyszących mi na karku. Nie ustępowałem. To mój dom, podarowali mi go tata, babcia i dziadek. Nie jest na sprzedaż. Nie bądź samolubna, krzyknął, to pierwszorzędna nieruchomość. Twój brat tonie w długach, a ty siedzisz tu w kopalni złota. Zanim zdążyłem odpowiedzieć, zadzwonił mój telefon. To była babcia. W jakiś sposób wiedziała. Babcie zawsze wiedzą. Daj ojca do telefonu, powiedziała stanowczo. Podałem mu słuchawkę i patrzyłem, jak jego twarz zmienia się pod wpływem jej słów. Posłuchaj mnie bardzo uważnie, usłyszałem przez głośnik jej surowy głos. To mieszkanie należy do Emi. Dałam je jej i to jest ostateczne. Jeśli nadal będziesz ją nękać w tej sprawie, będziesz miał ze mną do czynienia. Tata wyszedł tego dnia, ścigany słowami matki. Przez jakiś czas wszystko było spokojne. Potem życie zadało mi najokrutniejszy cios. Babcia zmarła nagle we śnie. Zanim zdążyłam się otrząsnąć po tej stracie, dwa tygodnie później odszedł dziadek. Wszyscy mówili, że zmarł z powodu złamanego serca. Cały odczyt odbył się tydzień później. Wszystko było jasne, mieszkanie było oficjalnie moje, podczas gdy tata odziedziczył ich stary dom. Różnica w wartości była znacząca. Gentryfikacja mojej okolicy sprawiła, że moje mieszkanie było warte kilka razy więcej niż ich dom. Myślałem, że to będzie koniec. Ale myliłem się. Niecałe dwa miesiące po tym, jak pochowaliśmy dziadków, otrzymałem dokumenty prawne. Tata pozwał mnie, twierdząc, że zmanipulowałem babcię, by dała mi mieszkanie. W pozwie twierdzono, że wywarłem niewłaściwy wpływ na starszą kobietę i podstępnie uzyskałem nieruchomość. Jednak przez cały czas trwania remontu prowadziliśmy niezliczone rozmowy przez komunikator. Babcia zadawała pytania o postępy, dzieliła się starymi historiami o mieszkaniu, omawiała swoje plany przekazania mi go. Każda wiadomość pokazywała jej wyraźne intencje i jej podekscytowanie podarowaniem mi tego prezentu, jej zdrowy rozsądek i osąd. Miałem zrzuty ekranu, na których pisała takie rzeczy jak: planowaliśmy to od lat, kochanie.
Odkąd powiedziałaś nam, że chcesz studiować projektowanie, wiedzieliśmy, że to mieszkanie będzie dla ciebie idealne. Oraz twój dziadek i ja jesteśmy bardzo szczęśliwi widząc, co robisz z naszym pierwszym domem. Zawsze mieliśmy nadzieję, że pozostanie on w rodzinie. A teraz trafi do osoby, która naprawdę go doceni. Dzień przed ogłoszeniem decyzji przez sąd zadzwonił mój telefon. Była prawie północ, a ja pracowałam do późna nad nowym projektem, gdy zobaczyłam na ekranie numer mojego ojca. Emma, powiedział, jego głos różnił się od gniewnego tonu, którego używał w sądzie. Brzmiał na pokonanego. Zawrzyjmy umowę. Czekałam, słuchając jego oddechu na drugim końcu linii. Możemy sprzedać mieszkanie, kontynuował. Podzielimy się pieniędzmi pół na pół. Nadal dostaniesz dobrą kwotę i możemy zakończyć ten cały bałagan. Co ty na to? Rozejrzałem się po moim domu, po odsłoniętych ceglanych ścianach, które były świadkami młodej miłości moich dziadków, po oknach, przez które oglądali zachody słońca, po wszystkich drobnych szczegółach, które starannie zaprojektowałem, aby uhonorować zarówno historię budynku, jak i ich pamięć. Nie, powiedziałem stanowczo. Tu nie chodzi o pieniądze. Tato. Nigdy nie chodziło. Nie bądź głupia, jego pojednawczy ton zniknął. Teraz jesteś po prostu uparty. Pomyśl o tym, mogłabyś kupić dowolne mieszkanie za swoją połowę. Mam już mieszkanie, które chcę, odpowiedziałam. To, które wybrali dla mnie babcia i dziadek. I zatrzymam je. Kropka. Rozłączył się bez słowa. Następnego dnia sędzia orzekł na moją korzyść. Moja dokumentacja była żelazna, nie tylko wiadomości od babci, ale także oficjalny akt notarialny, testament i świadkowie, którzy zeznali o długoletnim planie moich dziadków, aby dać mi mieszkanie. To był ostatni raz, kiedy widziałem moją rodzinę osobiście. Słyszę różne rzeczy, oczywiście nasze miasto nie jest aż tak duże. Przyjaciele mówią mi, że Michael wciąż nie może znaleźć pracy w branży technologicznej. Jego reputacja jest zbyt nadszarpnięta i nikt nie powierzy mu swoich projektów. Dług wciąż wisi nad nim jak chmura. Moi rodzice musieli najpierw sprzedać dom babci i dziadka, który odziedziczyli. Następnie sprzedali swój własny dom. Teraz mieszkają w małym mieszkaniu na przedmieściach, cała trójka razem. Czasami przejeżdżam obok ich nowej dzielnicy i myślę o tym, jak inaczej mogłoby być, gdyby wierzyli w oboje swoich dzieci w równym stopniu. Wciąż o mnie mówią, przedstawiając swoją wersję wydarzeń każdemu, kto ich wysłucha. Nazywają mnie niewdzięczną, chciwą. Mówią ludziom, że porzuciłam ich w potrzebie, że wybrałam mieszkanie zamiast rodziny. Ale ja znam prawdę.
Nie wybrałem mieszkania zamiast rodziny, wybrałem uczczenie pamięci członków rodziny, którzy naprawdę we mnie wierzyli. Każdego ranka, gdy budzę się i widzę światło słoneczne wpadające przez te ogromne przemysłowe okna, myślę o babci i dziadku. Myślę o tym, jak dostrzegli we mnie coś, czego nie dostrzegł nikt inny, jak zainwestowali w moje marzenia, zamiast je odrzucać. Mój biznes projektowy kwitnie. Rozbudowałem swoje studio. Zatrudniłem więcej projektantów i pracujemy nad projektami w całym mieście. W zeszłym miesiącu wygraliśmy duży kontrakt na przeprojektowanie historycznego hotelu w centrum miasta. Poszukiwano kogoś, kto rozumiałby, jak połączyć historyczną architekturę z nowoczesnym komfortem.